Bardzo bolesna i trudna, ale także bardzo prawdziwa jest ta skarga Jeremiasza na lud wybrany, na ten lud, który ma zatwardziałe serce, jest twardego karku, nie słucha, odwraca się plecami do swojego Boga, do swojego Pana i nie przyjmuje żadnych Jego pouczeń. Ten opis tej rzeczywistości, on może w jakiś sposób także dotyczyć i nas w różnych nieraz sytuacjach, kiedy to nasze serce jest właśnie takie zatwardziałe, takie sklerotyczne, gdzie człowiek nie chce ugiąć karku, wsłuchać się w to, co Pan Bóg do nas mówi. A wszystko po to, aby nie pracować nad sobą, by nie zmieniać swojego życia i nie iść za Nim. Ale ten opis Jeremiaszowy z dzisiejszego pierwszego czytania, także widzimy w jaki sposób, jak się realizuje w dzisiejszej Ewangelii, gdzie Chrystus wyrzuca złego ducha, ducha, który jest niemy, ducha, który sprawił, że człowiek nie mógł mówić. Prawdopodobnie także mógł być głuchy. I dlatego dla jednych ten cud, którego Jezus dokonuje, wprawia ich w zdumienie, ale inni niekoniecznie są szczęśliwi z tego powodu. Inni jak gdyby zaczynają snuć oskarżenia, zaczynają szukać dziury w całym, zaczynają oskarżać Pana Jezusa i Łukasz pisze, że chcąc Go wystawić na próbę, domagali się od Niego znaku z nieba. To wystawić na próbę pojawia się także, kiedy Jezus był wystawiony na próbę w czasie kuszenia na pustyni, kiedy szatan go kusił. Ta próba to jest nic innego jak kuszenie Pana Boga, aby zrobił to, co oni chcą, co oni uważają za słuszne. Jezus Chrystus, znając ich myśli, próbuje im to uświadomić, próbuje im to wyjaśnić. I tam się pojawia taki bardzo ciekawy moment, kiedy Jezus mówi o sobie: a jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy. Skąd takie określenie palcem Bożym?
Jezus w ten sposób dla Żydów, którzy znali Torę, znali Księgę Wyjścia, w ten sposób nawiązuje do wydarzenia na dworze Faraona, kiedy Mojżesz i Aaron przychodzili do Faraona i kiedy domagali się uwolnienia narodu wybranego, jak pamiętacie, dokonywali znaków. Pojawiały się plagi. I o ile te pierwsze plagi potem powtarzali kapłani i magowie Faraona, potrafili to samo uczynić mocą tajemnej wiedzy, jak powie Biblia, tak od pewnego momentu, kiedy Mojżesz i Aaron zsyłają kolejne plagi, to właśnie ci kapłani, ci pogańscy magowie powiedzieli, że te rzeczy są wykonywane palcem Bożym, że to tylko Bóg może dokonać, że to tylko Bóg ma taką moc, aby te rzeczy czynić. Dlatego Jezus odwołuje się do tego, że nawet pogańscy kapłani, ci, którzy mieli swoją tajemną wiedzę, potrafili uznać moc Boga w czynieniu tych znaków na dworze Faraona. O tyle tutaj, kiedy Jezus uzdrawia, kiedy Jezus wypędza złe duchy, nie znajduje ani posłuchu, nie znajduje ani szacunku, tylko jest wystawiany na próbę, jest kuszony. I wreszcie ostatnia myśl, która puentuje tę dzisiejszą Ewangelię. Jezus jak gdyby podpowiada nam, co tu jest takiego ważnego. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. To bycie z Jezusem jest bardzo ważne, bo to bycie z Jezusem, ono będzie nas właśnie uczyło, aby moje serce było skruszone. I to zbieranie, czyli tworzenie, budowanie jedności, gromadzenie się wokół Jezusa, to zbieranie tego wszystkiego, co jest dobre, tych słów Jezusowych, tego wszystkiego, co jest jednoczące, sprawia, że mamy siłę i moc do tego, aby słuchać, aby nasze serca były żywe, aby cały czas pracować nad sobą. Warto zwrócić uwagę, że każda liturgia eucharystyczna, każda msza święta Do momentu przeistoczenia, kiedy jak gdyby przygotowujemy się na to, aby uwielbić Jezusa w Eucharystii i Jego obecność, tak po przeistoczeniu raz po raz będzie pojawiał się taki motyw właśnie dotyczący budowania jedności, że Chrystus chce nas jednoczyć, chce nas gromadzić, zbierać po to, aby dać nam swoją miłość, aby dać siebie, aby nas posyłać w świat i świadczyć o tym. Niech to słowo dzisiejsze i ta Eucharystia przeżywana tu w Kalwarii, tej świątyni jubileuszowej, będzie dla nas właśnie takim zbieraniem z Jezusem Chrystusem tego, co najlepsze, aby zanieść to innym, do których jesteśmy posłani. Amen.